Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Starsi spośród nas na pewno dobrze pamiętają i kojarzą postać taką człowieka zwanego Towarzyszem Wiesławem. To był Władysław Gomułka, pierwszy sekretarz Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, z oczywiście za siermiężnej komuny. I kiedyś tam właśnie to było tak, że po wydarzeniach tak zwanych marcowych w sześćdziesiątym ósmym roku właśnie ten Władysław Gomułka, on tak miał specyficzny sposób mówienia, tak, tak się rozparł na pulpicie i tak mówił tam: towarzysze, tam zebraliśmy się tutaj i tak dalej. No i też powiedział: jaka mać, taka nać, towarzysze. Jaka mać, taka nać. To miało być jakieś takie porzekadło ludowe, coś takiego. I w ten sposób mówił o tym, że pochodzenie, tradycje rodzinne, korzenie mają wpływ na to, jak się ludzie zapatrują, jak się zachowują i że ci, którzy wystąpili w wydarzeniach marcowych, no to mieli już powiedzmy ten antykomunizm wyssany, jak to się mówi, z mlekiem matki. Oni czerpali z tradycji pewnej rodzinnej i z tradycji, no co tu dużo mówić, narodowej naszej. Jako naród po prostu, zgodnie z naszą tradycją wielowiekową, jesteśmy, ukochaliśmy wolność i jako naród nie możemy, nie możemy być, twierdzę, nawet socjalistami w ogóle, o komunie już nie wspominając, bo jesteśmy wolnościowcami i też dziedziczymy pewną kulturę, pewną tradycję, zasady, wartości. No, jaka, jaka mać, taka nać, czyli jaka matka, powiedzmy, ale to nie tylko o matkę chodzi, to chodzi o matkę, ojca, dziadków i prapradziadków i tak dalej. Taka też i ta nać, czyli młody człowiek taki wyrasta z pewnego środowiska. No ale właśnie, dlaczego, dlaczego tutaj y, przypomniałem tę wypowiedź y, to, towarzysza Wiesława? Ponieważ tu się coś złego stało na naszych oczach. Jakby ktoś po prostu urwał tę nać właśnie, oderwał ją od korzenia. Młode pokolenie, jak się zachowuje, prawda? No młodzi ludzie są wspaniali, to zawsze twierdzę. Ale gdzieś tam się w wielu przypadkach zerwała ta więź międzypokoleniowa.
Zresztą to już tam narasta od jakiegoś dłuższego czasu, ale ostatnio to przybrało na sile. Pragnę się skupić dzisiaj na, jedn, na jednym tylko zjawisku. Mianowicie, jak, jakie straszne spustoszenie w naszej obyczajowości, w naszej kulturze czynią na co dzień miotane wulgaryzmy. Ja pamiętam czasy jeszcze z mojego dzieciństwa, kiedy no, no zawsze tam powiedzmy mężczyźni między sobą, jak tam rozmawiali, to tam nieraz użyli mocniejszego słowa, ale na przykład y, nie słyszałem czegoś takiego, żeby, żeby kobieta na przykład jakieś, wulga, jakieś wulgaryzmy miotała. Nie, no, no, nie wiem jak między sobą, bo to, bo to nie miałem, bo wtedy byłem zawsze nieobecny, ale, ale w towarzystwie mieszanym to nie dość, że kobieta sama nie użyłaby wulgaryzmu. Jeżeli, jeżeli posługiwała się wulgaryzmami na ulicy na przykład, no to miała automatycznie na czole wypisaną profesję. Wiadomo było, z kim się ma do czynienia. Kobieta, która przeklina. No, podobnie była postrzegana na ulicy kobieta paląca papierosy u nas, tak? Pani, jeżeli była paląca, no to paliła w jakimś pomieszczeniu zamkniętym, ale nie na ulicy, tak? No ale już tym bardziej wulgaryzmy, absolutnie nie. A jeżeli w towarzystwie mieszanym jakiś pan by się dopuścił tego, zapomniał się i, i przeklął, użył jakiegoś wulgarnego słowa, no to mógł być przygotowany na to, mógł się liczyć z tym, że otrzyma policzek od którejś z pań. Bo to oznaczało jakąś zniewagę wręcz, tak? W towarzystwie, w towarzystwie damskim, w towarzystwie będąc z damą, człowieku nie przeklinaj, bo to jest niedopuszczalne w ogóle. To jest wbrew jak, jakimkolwiek zasadom kultury. No dzisiaj niestety co się dzieje? Idzie chłopak z dziewczyną na ulicy, tak? Wisi na niej, tak? I on miota jakieś tam wulgaryzmy, a ona przebija, jeszcze wulgarniej się wyraża, żeby sobie nie myślał, że, że ona nie potrafi. Ona jeszcze, jeszcze, jeszcze bardziej zacznie przeklinać, tak? To jest coś strasznego. A gdzie kobiecość? Delikatność, jakiś wdzięk, jakaś tajemniczość tej odmiennej płci. No to to jest po prostu gdzieś, robi, robi z siebie współcześnie dziewczyna taką jakąś chłopczycę. I to jest straszne. I mam tutaj teraz też, co obserwujemy aktualnie, prawda? Te wszystkie jakieś tam protesty, jakieś tam strajk kobiet to się nazywa.
Że to, to są jedne wulgaryzmy tylko, same wulgarne słowa, na transparentach, skandowane, wykrzykiwane, że to się powtórzyć, zacytować się tego nie godzi, prawda? I to mało, że to, że to kobiety tak wrzeszczą po prostu, bo to trudno nazwać nawet jakoś inaczej, wrzeszczą i miotają tymi wulgaryzmami, robią ze swoich ust, no nie wiem co, kloakę jakąś dosłownie. To nawet dziewczynki nieletnie też mają w garściach jakieś tam transparenty z wulgarnymi słowami, też krzyczą razem, nie wiedzą, o co chodzi nawet, ale uczy się je od maleńkości już takiego wulgarnego, beznadziejnie wyuzdanego zachowania. I to jest jakieś zerwanie z tradycją, bo tego, tego u nas, przynajmniej w Polsce, w naszej kulturze dawniej nie było. Nawet oficerowie, którzy w swoim gronie tam to ja się wyrazili mocniej, ale w, w, w obecności szeregowych żołnierzy oficer nie przeklinał. Bo to byłby wstyd, gdyby on przeklął, tak? Natomiast nie wstydził się modlić na różańcu w miejscu publicznym. Była zupełnie inna mentalność, inna świadomość. Teraz, no, niedawno, to znaczy przed, właściwie przed dwoma tygodniami byłem w szpitalu, tak? Miałem operację przeprowadzoną wymiany zastawki serca. No i teraz tak, potem po tym zabiegu, no to chcę powiedzieć, że to jest bardzo dobry szpital w ogóle. Bardzo dobry szpital, na wysokim poziomie diagnostyka, opieka medyczna. No i z jednej strony wspaniałe w ogóle pielęgniarki. Naprawdę ofiarne, pracujące tam, no, w samych bym się wyraził superlatywach, tylko jedno ale. W jednym się oddziale, bo w różnych oddziałach byłem, tam po operacji bezpośrednio, trochę później i tak dalej. W jednym oddziale, nieważne co gdzie było, tylko chodzi mi o zjawisko. Pielęgniarki, ładne dziewczyny, ładne buzie, przyjemne kobiece sylwetki. I widać, że twarze takie, świat, twarze inteligentne, dziewczyny na poziomie, zresztą teraz te wszystkie pielęgniarki są po studiach, nawet trudno nazwać je średnim personelem medycznym, to już jest właściwie wyższy personel też. I no wszystko było jak, jak naj, powiedzmy, jak najlepszej jakości, dopóty, dopóki, no najpierw jeszcze, dopóki nie otworzyły ust Bo wtedy dopiero się wylewała kloaka dosłownie. W obecności pacjentów. Przecież ja to słyszałem, tak? To najłagodniejszym, najdelikatniejszym słowem był ten popularny łaciński przecinek na K. Znaczy po łacinie na C, a po polsku na K. To było, to było najłagodniejsze jeszcze. I to tak cały czas po prostu, na okrągło. I to, to, to było jakiś taki straszny dysonans, zgrzyt. Takie ładne buzie. Fantastyczne dziewczyny. Zresztą ofiarne i takie, i takie widać, że z powołania pielęgniarki. I skąd takie coś się bierze, prawda? W innym oddziale z kolei, nie słyszałem przekleństw, ale maseczki czarne i na tym wymalowane czerwone jakieś tam błyskawice, tak te pioruny jakieś takie. Ja się poczułem, jakbym był w piekle, a przecież operację przeżyłem. Ale czułem się jak w piekle, jakieś diablice mnie otaczają, a po prostu, a twarze miały właśnie anielskie, tylko pozakrywane tym, tymi szmatkami czarnymi i te błyskawice czerwone. I też one się widocznie utożsamiają z tą rozwrzeszczaną tłuszczą, która wykrzykuje wulgaryzmy, miota wulgaryzmami. Do czego to prowadzi? Gdzie my jesteśmy w ogóle, prawda? To trzeba odbudować, trzeba zrozumieć, że to mówię do każdego w tej chwili człowieka wierzącego, do każdego katolika. Zrozum, człowieku, że jeżeli miotasz wulgaryzmami na okrągło, to strasznie grzeszysz. Przecież ty się miotasz wulgaryzmy z tych samych ust, z których płyną słowa modlitwy. Już nie mówię o kapłanach, którzy, których usta są, są po to, żeby wypowiadać słowa konsekracji nawet. I, a, przy, a i poza tym to jest, to jest grzech zarówno przeciwko pierwszemu przykazaniu, bo ty nie szanujesz swojego Stwórcy, jeżeli robisz ze swoich własnych ust, które ci dał, po to, żeby wychodziło to, co dobre, szlachetne, wzniosłe, jeżeli robisz jakąś za przeproszeniem kloakę, spluwaczkę. No co ty robisz z siebie, człowieku, wtedy? I poza tym grzeszysz przeciwko czwartemu przykazaniu. Czcij ojca swego i matkę swoją. No jak ty czcisz naszą ukochaną matkę ojczyznę, jeżeli polszczyzną tak poniewierasz na co dzień? Zamiast się pięknie wysławiać, zanim pielęgnować, pieścić w swoich ustach ten język ojczysty, język twoich przodków, który ci przekazywali w jak najlepszej postaci, to, to co z tego robisz?
Jakąś żałosną kloakę? Przecież grzeszysz w ten sposób przeciwko czwartemu przykazaniu. To jest brak czci okazywanej ojczyźnie, ojcowiźnie, przodkom, całej kulturze wielowiekowej, która się składa na twoją polskość, na to, kim teraz jesteś, albo raczej kim być powinieneś. Kochani, zwracam się z gorącym apelem. Proszę bardzo. Panie, a zwłaszcza młode dziewczyny, u których tak się za-, zadomowiło się, stało takie popularne. Proszę was bardzo, nie przeklinajcie. Niech z waszych ust <clears throat> nie wychodzi żadne wulgarne słowo, a już szczególnie w obecności mężczyzn. I panów proszę też o to samo. Nie używajcie na miły Bóg brudnych przecinków, bo to jest zachwaszczanie two-, naszej ojczystej, ukochanej mowy. To jest poniewieranie polszczyzną po prostu. Traktowanie tej polszczyzny, <clears throat> ojczyzny jak jakąś wywłokę dosłownie. To nie tak, nie tędy droga. Nie używaj żadnych brudnych przecinków. Jeżeli masz ten zwyczaj, oducz się tego. Zrób sobie postanowienie, chociażby na nadchodzący adwent. Jeżeli tam czasem użyjesz mocniejszego słowa w swoim gronie jakimś tam dobranym męskim, czy to opowiadając dowcip, który by stracił na tym, na, na ominięciu jakiegoś wulgaryzmu, czy czasem dla ekspresji, ale to raz na jakiś czas tylko. Nie widziałbym w tym wielkiego grzechu. Ale na miły Bóg, niech to nie będzie twoją praktyką. Postanów sobie, postanówmy sobie wszyscy, żeby naszą piękną, ojczystą mowę, którą dziedziczymy po naszych przodkach, pieścić, pielęgnować, doskonalić i przekazać w jak najlepszym stanie następnym pokoleniom. Niech nikt już nie, nie urwie, nie wyrwie tej naci młodości i niech nie oderwie ją od korzenia naszej wielowiekowej, wspaniałej, nie mającej sobie równych kultury.